Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Dzieje się, naprawdę się dużo dzieje, dlatego zamiast Tak było, naszym podcastem historyczno-społeczno-obyczajowym, jesteśmy z kolejnym wydaniem Pulsu Plus.
Dzisiaj mieliśmy nagrywać Tak było, ale doszliśmy do wniosku, że tyle się dzieje. Jeszcze wczoraj o 9:15 nagrywaliśmy Puls Plus, nabijaliśmy się z obrońców TVP przykuwających się do kaloryferów, czekających, żeby ktoś tam siłą przyszedł i to wyłączył.
Mhm.
Tak, bo oni się uznaliśmy, że oni się modlą, by zostać na koniec męczennikami.
No, a gdzie było ogrzewanie podłogowe, to zrywali podłogę, żeby się do tych rurek
Tak. Tak. I myśleliśmy sobie w duchu, przecież nikt tam nie przyjdzie, przecież nikt tego nie wyłączy, przecież nie można być takim, aż takim kretynem, żeby tak zrobić.
Dokładnie.
No i nie docenialiśmy. Nie docenialiśmy.
Nie, nie docenię.
Jeśli chodzi o definicję zwrotu rympał, to było to.
To był taki, to powinno być w Wikipedii.
No.
Rympał i rozwinięcie, zobacz co zrobili z TVP.
Tak, tak. Tak, tak, że to powinno być obok wzorca metra w Sèvres pod Paryżem wzorzec rympała.
<laughs>
Tak, i ostatni raz jak zajrzeliśmy jeszcze przed nagraniem na TVP Info, to Okrasa siekał kapuchę.
Może tak być. Tak, Okrasa siekał kapuchę i jeszcze ten Andrzej Zaucha śpiewał piosenki.
No. No.
Bo długo oglądaliśmy to, bo teraz retransmitują pana Zauchę.
I można obiektywnie?
Można obiektywnie, tak.
No.
Można, bo to...
Nikt tam nie krytykował ani Tuska, ani Kaczyńskiego.
No, no.
Tak,
Obiektywne siekanie kapuchy tam było.
nikt nie mówił źle o PiSie, nikt nie mówił źle o Platformie, nikt nie dzielił Polaków, tylko pan Andrzej
Nie.
Pan minister Sienkiewicz zrobił akcję z cyklu <laughs> ja nie mogę, potrzymaj mi piwo, patera.
Zaucha.
Pa, no i wyłączył od internetu kabel.
<laughs> Dara, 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 dam.
Mhm.
Dokładnie, zastanawialiśmy się długi czas, po co Donaldowi Tuskowi podpułkownik, człowiek resortów siłowych na stanowisku ministra kultury. Nawet myśleliśmy, że to jest jakiś błąd.
No i
Nie, no to teraz już trochę wiemy.
tak, no i wielu komentatorów się zastanawia, skoro zapisy konstytucji czy ustaw można ominąć uchwałą, to po co ta cała konstytucja i w ogóle parlament?
<laughs>
Tak,
No robisz jedną uchwałę sejmową i masz załatwione, robisz co
tak.
No.
chcesz w kraju.
I to wszystko po 8 latach noszenia koszulek z napisem Konstytucja.
Tak.
I moim zdaniem wszyscy z PiSu powinni sobie teraz odkupić od kołowców te koszulki.
I od kodziarzy, dokładnie.
No.
Albo może niech się wymienią. Niech się spotkają wszyscy na tym placu dużym na parkingu przed TVP, niech się wymienią koszulkami.
No. Bardzo dobre, takie przyjazne i to by był akt przyjaźni właśnie, taka tradycyjna wymiana koszulek.
No. Tak, to tak, jakieś taka próba pogodzenia Polaków.
A ja, słuchajcie, nie rozumiem Donalda Tuska i tej koalicji jego
Tak. No.
No.
całej. Przez 8 lat narzekali, że TVP jest tubą propagandową rządu.
Tak.
I teraz, kiedy TVP stała się tubą propagandową opozycji, to mu nagle przeszkadza. No brak tu logiki.
No.
<laughs> Troszeczkę, delikatnie, istotnie, być może, że tak.
No dobra, ale tak, nie było w środę wiadomości w TVP. Na wizji pokazał się tylko pan Marek Czyż, który ma być nową Danutą Holecką.
Nie było, nie. Tak, i pan Nowa Danuta wygłosił oświadczenie,
Mm.
Tak.
Mm.
że zaszły pewne zmiany,
Tak.
Tak.
że mamy, w sensie my Polacy, prawo oczekiwać wyjaśnień i prawo żądać od nich Od telewizji państwowej rzetelnej, profesjonalnej i uczciwej informacji.
No i że teraz w telewizji będą, czy jak on to powiedział, i tak właśnie określił, że obrazy malowane propagandowymi barwami były, że zamiast propagandowej zupy chcemy państwu zaproponować czystą wodę.
Fotografia, a nie obraz. Tak, tak. No. Czysta woda teraz będzie, tak?
Nie dlatego, że jest szlachetna, ale dlatego, że nie niesie żadnych nachalnych smaków.
Czysta woda.
To ładnie to powiedział. No, dobry tekst miał taki.
Bardzo ładnie, myślę, że subcio powiedziane.
Dobry, no, dobry, tak.
Nie.
Oczywiście internet nie śpi.
No.
I zaraz się pokazały grafiki z panem Czyżem Markiem tam w mundurze Ludowego Wojska Polskiego.
A to są złośliwości.
Nie, to
Nie, to oczywiście, że to są złośliwości, ale internet od razu też przypomniał no niezaangażowane politycznie wypowiedzi pana Czyża.
Nie, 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 nie.
takie czystą wodę jego, bez tych smaków nachalnych, tak?
Tak, to tam dla wszystkich talibów z PiSu proszę wypindalać.
Mhm.
Tam pisał, że PiS jest jak pijak, że jest soft faszyzm, że zaczadzeńcy, że zbydlęcenie i tak dalej.
Nie, to na pewno jest przekręcone. To jest na pewno jest przekręcone.
Ale nie, to wiesz, człowiek żyje i się uczy, więc teraz będzie w TVP szlachetna, czysta woda bez propagandy.
Tak. Nie, teraz będzie absolutnie bez propagandy, nie?
No, nagłówek z dziś, to są wirtualne media akurat.
No.
TVN zwolnił kilku dziennikarzy z zakazu konkurencji.
<laughs> Czyli
Przypadek?
No myślę, że tak.
wiemy co.
Myślę, że tak, że to przypadek.
<laughs> Absolutnie.
Tak.
Absolutny przypadek. Nie, to w ogóle wiesz, odwal się z takimi aluzjami, Jacek.
Dokładnie, proszę cię.
Fu. Ale wracając do nowej pani Holeckiej, Marek Czyż ma zostać nową twarzą odpolitycznionych wiadomości.
Mówi się tak, że to będzie teraz tutaj tam.
I okazuje się, że jego córka Zuzanna od kilku lat pracuje jako reporterka w TVP Katowice.
A czy...
Czyli widzimy, nie wszyscy polecą.
A?
Ktoś jednak zostanie.
No właśnie.
Dokładnie, jakby pisowskie ludzie myśleli z wyprzedzeniem, to by ją zawczasu zrobili prezesem TVP.
Tak.
No, nie pomyśleli.
I co, przecież pan Czyż by zwolnił swoją córkę?
Nie.
No oczywiście, że nie, no.
Dobra, ale jeśli ktoś nie śledził tego, co się wczoraj działo, to jak to było po kolei? Jak wyglądała akcja przejęcia anten TVP?
Tak.
Zaczęła się o 10:44, wtedy Ministerstwo Kultury pod rządami Sienkiewicza
No właśnie.
Podpułkownika.
wydało komunikat o wymianie zarządów. O 11:18 sygnał TVP Info został przerwany i zastąpiony TVP1.
Tak, ale potem miały być o 12 wiadomości.
A.
No.
Więc pracownicy wiadomości przejęli studio agrobiznesu i tam wbili, przerwali agrobiznes i zaczęli nadawać.
Mhm.
Ale i to zostało zdjęte z anteny.
Aha.
I wyłączono też zaraz potem stronę internetowe TVP Info.
Mhm.
I były takie informacje, się pojawiły w mediach, że wyłączono też wszystkim podobno komórki wokół Woronicza i nadajniki, tak, że nie można było tam się kontaktować.
Poważnie? O.
Tak.
No i jedną z pierwszych decyzji nowej władzy było usunięcie dokumentu pod tytułem Reset z platformy VOD TVP.
Ciekawe, dlaczego akurat ten serial poszedł na pierwszy. Ja podejrzewam, że to chyba przez te czerwone buty pana Rachonia.
Ajajajajajaj. Mm.
No tak.
To na pewno to o to chodziło.
Ale oczywiście, ponieważ Polakom nic się nie podoba tak jak rzeczy zakazane,
Tak.
Mm.
nie? Więc pół internetu ściągało wczoraj odcinki serialu z YouTube'a, bo tam jeszcze jest.
<laughs> Tak jest. Zrobili najlepszą reklamę Resetowi. Kto nie oglądał całości, ten już teraz zapragnął.
Tak. No i tam wieczorem głos w sprawie wydarzeń w TVP zabrał Andrzej Duda, prezydent.
No w końcu, w końcu.
Cel polityczny nie może stanowić usprawiedliwienia dla łamania zasad konstytucyjnych i prawa.
Nie.
Pięknie powiedziane.
Ja, cudownie.
Pięknie.
Nie.
Różnie się mówi o panu prezydencie Andrzeju Dudzie, że to, albo tamto, że sio, że owo.
Tak.
Ale patrzcie, stać mężczyznę na samokrytykę.
Ładnie, ładnie, no ładnie.
Prawda? Tak.
Ale ciekawe pytanie zadał kto...
Tylko dlaczego on bije w PiS?
Ciekawe pytanie zadawali wczoraj na Twitterzu.
Mhm.
Pytali, gdzie są bojówki PiSu? Te cywilne, mundurowe, którymi przez lata straszono, nie?
Mhm. Mhm.
Gdzie jest prywatna armia Macierewicza, czyli WOT? Gdzie to, gdzie jest?
Mhm. Mhm.
No.
No nie obronili TVP.
Mhm.
Nie obronili, nie?
Nie obronili.
Nie, nie.
To co?
Co może stawiać, dobrze
No.
No.
mówię, stawiać pod znakiem zapytania ich przydatność.
Stawiać. Tak?
Czy jednego budynku nie obronią?
Przecież mają broń, mają moździerze.
Tak.
No.
Prywatna armia Macierewicza, tak?
Tak.
No.
Jak teraz ktoś zacznie tutaj demontować, no to halo, no to
No dobra, ale my tu gadu gadu.
Dobra, będziemy się przyglądać rozwojowej sytuacji z należytą jej uwagą.
będzie i z życzliwym zaangażowaniem, jak to zawsze my.
Zwaniem.
No, nawalanka trwa i nikt nie zwrócił uwagi.
Tak.
Ważne wieści z Brukseli.
No.
Co tam się...
Przypadek nie sądzę. Tam udało się wypracować kompromis w sprawie paktu migracyjnego.
Co to oznacza,
Mhm.
No.
ten kompromis w sprawie paktu migracyjnego, mówiąc po ludzku, że relokacja migrantów do krajów Unii, w tym do nas, ruszy niebawem na pełnej.
Mhm.
W 2006 bodajże to już ma w ogóle działać tak w funkcji.
Szóstym czy 20?
26.
No.
Ale tam relokację można zastąpić ekwiwalentem pieniężnym.
Można.
Mhm.
Kto nie chce inżynierów i lekarzy, musi płacić za nieprzyjęcie 20 tysięcy euro za osobę.
Tak?
No tak
No.
No.
dużo, bo to są ludzie wykształceni.
Dokładnie, czyli to jest tak, że albo przyjmiemy 2000 osób,
No.
Mm.
albo płacimy 40 milionów euro rocznie.
Mm.
No.
Rocznie.
Czekaj, 20 tysięcy euro to 80 tysięcy złotych.
Ponad.
Rocznie.
O.
O.
To dlaczego na Polaków nie ma takiej kasy?
A widzisz, a widzisz.
Ty, ale słuchajcie, a może mam tak, no,
No. Bo stąd nasz pomysł właśnie, no.
Mm.
może byśmy tak wszyscy wyjechali z kraju.
Ale to ważne poza Unię.
Tak.
Bo jak?
Poza Unię Europejską.
Wytłumaczcie mi, bo...
W tym czasie PiS i Platforma zostają, oni się tutaj będą naparzać tak, jak lubią do woli.
Do woli, no.
O telewizję, o sądy, o co chcą, a my wyjeżdżamy poza Unię.
Mhm.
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 Po czym, uwaga, wracamy Tylko to jest istotne.
Mm.
Albo na pontonach przez Morze Śródziemne, albo przez zieloną granicę od strony Białorusi.
Dokładnie. I wtedy, no to
Ja wolę na pontonach.
No bo cieplutko
bardzo proszę, jeśli lubisz.
Mogę na pontonach.
jest, wiesz. No bo jest ciepło może.
Możesz. I wtedy prosimy o azyl.
Dokładnie.
Mm.
I wtedy na głowę każdego będzie po 20 tysięcy euro rocznie.
Rocznie.
No, szczegóły się tam jeszcze dopracuje, nie?
No bo to nie, to
Dopracuję.
Bo to trzeba załatwić kapoki, no ale to każdy już na własną
trzeba troszeczkę tak. No.
A zwróci się, a co sobie kupicie za to?
rękę, nie? Nie wiem, cyrkiel.
Nie, tam jakieś takie, wiesz, czy może czynsz spółdzielni zapłacę, nie?
No, może samochód? No.
Takie jakieś tam ZUS jako przedsiębiorca, nie?
Nie no, w porządku. Plan jakiś jest orysowany.
No coś tam się podzieje.
No.
To.
Chyba to jest lepszy plan nawet niż przyjęcie TVP, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No. Więc jakbyście jeszcze mieli jakieś szczegóły, jak to uszczegółowić nasz projekt, który tutaj składamy, to...
Dawajcie komentarze.
I to nawet rząd mógłby wysyłać Polaków tam na przykład do Tunezji z takim pieniądzem, takim pakietem dla tych organizacji przemytniczych.
Dokładnie. Tak. O.
Bo to się wszystko potem wróci, jak będzie kasa na nas, nie?
To się wróci. No.
A może mnie relokują potem na przykład do Francji.
No.
Do Włoch sobie będę siedział tam z pieniędzmi.
No. Super będzie.
To nie ma słabych punktów.
Kurczę, naprawdę, to...
Nie, nie ma słabych luk.
Mhm.
A tu będzie nawalanka cały czas, nie? Tu,
A my będziemy się przyglądać i
A my?
dokładnie.
jeść owoce morza
Na przykład.
To
nad Morzem Śródziemnym.
To no, logiczne nawet, no.
Prawda? W obozie dla uchodźców czy coś.
Nie, to tam wtedy nie jest.
Nie? Kupimy se dom, dobra.
No.
tyle za tyle pieniędzy?
No ja.
Panie.
No.
Ej, ściskamy was mocno, radiowcy bez cenzury i Puls Plus.
Powiem, przepraszam, dobrze, że ten kraj nas ma.
Dobrze, dobrze.
Mhm.
Gdzieś tu miałem... A, tutaj, bo Lucynka, nasza w jednym z komentarzy pod poprzednim Pulsem Plusem napisała: od wielu lat powtarzam znajomym, że jeszcze się nie narodził taki polityk, dla którego warto by się pokłócić o niego z tymi, którzy są dla nas ważni. Patrz.
Piękne. I tym skończmy.
To jest genialne.
Uuu, ładne.
Pamiętacie, słuchajcie, teraz będą święta, nie?
Mhm.
Mhm.
Jak jakiś taki wujek rzuci na rybkę, aż ten Kaczyński znowu odpierniczył. To się nie dawajcie na to złapać.
Tak.
Nie, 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 nie.
Nie.
Ewentualnie możecie taką... To jest...
To wtedy odpowiedź tak. Może tak, ale karpik jest znakomity.
Napijmy się, wujek.
Tak.
Jak ciocia rzuci nie tam, a co ten Tusk znowu kogo zaatakował? To też nie
A
Nie wciągajcie się.
idźcie w to, nie.
Nie
może i zaatakował kochana,
Nie kłóćcie się, nie.
Ale sałatka, fajnie, żeście pokroili.
ale weź, ale ta sałatka, ja...
I tak się bawmy. Tak jak mówi, tak tego nas uczy Lucynka.
Dobra. Dobra.
Mhm.
Dokładnie.
Lucynko.
I z tym was zostawiamy. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron.
Ale ładne, nie doczytałem takiego komentarza.
Ładnie, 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 ładnie. No bo naprawdę, no nieważne jak kochasz Tuska czy Kaczyńskiego, nie kłóćmy się o nich z bliskimi ludzie,
Przepiękne.
Tak.
kurczę.
Tym bardziej jak wódeczka stoi na
No
Tak, wódeczka
stole.
to dokładnie.
stygnie, kurczę, i ten.
Najważniejsze się nie dawać, kiwać głową. Nie, nie, oczywiście, nie, tak, jasne.
Tak.
Tak.
Każdemu przytakiwać na Wigilii.
Każdemu.
Każdemu. Tak, wujek.
Tak, jasne, ale odwalił.
Tusk jest zły.
Tak, Kaczyński też.
Ciociu, ciocia ma rację. Kaczyński po prostu nie,
O,
Nie,
poniżej krytyki.
ale to co, po jednym. <laughs>
To po jednym, co? Prawda?
Tylko na Boga ludzie zakąszajcie.
A jedzenia będzie dużo.
No, wiele do pasterki.
Cium.